Słuchajcie, czy wy macie tutaj jakieś konkretne zadanie do zrobienia?
Obsługa widzów.
Widzów.
Tak.
Aha, no i bardzo miło.
Reżyserka.
Ciekawe, czy zrozumiecie. Nikt was nie zmuszał, chcieliście i jesteście zainteresowani tymi sztukami, które tu będą?
Dlatego ruch sióstr islamskich jest ruchem szacunku i pragnienia lepszego życia.
Mam pytanie, czego pani się spodziewa po dzisiejszym spektaklu?
Przeżyć.
Podobała Ci się sztuka? Tak? No na pewno, te kukiełki są takie kolorowe.
Przedstawienie bardzo fajne, takie trochę wzruszające mi się wydaje.
Jestem zafascynowana i tak naprawdę nie potrafię nawet powiedzieć.
Ciocia Lucynka jest ubrana jak mała dziewczynka?
No i że tu tak mało dzieci.
I nie ma szatni. Że drzwi są otwarte, krzesła takie różne, a meble kolorowe.